Przygotujcie się na eksplozję rytmu i radości. W najnowszym odcinku Karnawał Radości. Taniec i wspólnota, Flippo, sześcioletni chłopiec o białej skórze, wraz z niezawodną Omnią i lojalną Gwiazdką, wyrusza do tętniącej życiem Brazylii, aby zrozumieć, jak kultura kształtuje ludzkie więzi. Flippo, ubrany w lekkie, przewiewne i kolorowe ubranie, z wielką ciekawością obserwuje tancerzy i muzyków. W Brazylii Flippo zanurza się w energię bębnów i radość otoczenia, ucząc się o brazylijskich stylach tańca, ich historii i znaczeniu. Poznaje Rico, energicznego tancerza i muzyka, który zaprasza go do wspólnego grania na bębnach. Początkowo niezgrabny, Flippo szybko łapie rytm, czując, jak dźwięki łączą go z innymi uczestnikami.
Z J S T
Rico pokazuje mu także różne formy tańca, od energetycznej capoeiry po zmysłowe forró, wyjaśniając, jak łączą ludzi z ich przodkami i kulturą.
Se wodą każdy zmysł se ci spenis włokci prasaro i humopierał sieniście.
Podczas warsztatów Flippo poznaje Sofię, która uczy go prostych, radosnych kroków samby.
Wispete kejpa Seuma powiekłauma jakaso rikeł meste pobres.
Wspólny taniec z Sofią pomaga Flippo odkryć, że taniec to potężny sposób na wyrażanie siebie i emocji, nawet bez słów. Omnia w tym czasie analizuje, jak rytm i ruch wpływają na ludzkie emocje i psychikę, budując poczucie wspólnoty.
Karnawał radości, serce ziemi gra.
Flippo odwiedza również lokalny bazar, gdzie doświadcza smaków, zapachów i codziennego życia Brazylii.
Taniec to opowieść, co bez słów się snuje.
Po intensywnych doświadczeniach, Flippo pomaga w przygotowaniach do lokalnego festiwalu, czując, że jego wysiłek ma realny wpływ na tworzenie radosnej atmosfery.
Rytm nas porywa, każdy krok to gest.
Żegnając się z Rico i Sofią, otrzymuje od nich pamiątki, instrument perkusyjny i bransoletkę, które symbolizują rytm życia i przyjaźń.
Flippo dziś rozumie, że radość to jest
Flippo wraca na pokład Edgy z czasu z cenną wiedzą o roli tańca, muzyki i radosnego wyrażania emocji w życiu ludzi.
Rito nas zaprasza na bębnów bit mocny. Sofia uczy samby, ruchy są doroczne.
Odcinek kończy się, gdy Edgy z czasu wyrusza w kolejną podróż, do Japonii.
Capoeira i forró, siła, czułość w sobie, na bazarze smaki.
Flippo jest gotowy na nowe wyzwania i odkrycia w tym kraju pełnym precyzji i estetyki.
Wszystko w jednej dobie.
Karnawał radości, serce ziemi gra. Taniec to opowieść, co bez słów się snuje. Rytm w nas porywa, każdy krok to gest. Flippo dziś rozumie, że